Witajcie, witajcie. Dzisiaj mała korekta, ponieważ poczta mnie zawiodła. Posłuchajcie, o co chodzi. Tak, słuchajcie, dzisiaj chciałbym Wam zrobić mały update, jeśli chodzi o ten walor z latarnią morską w Rozewiu. Opowiad- opowiadałem Wam ostatnio, że ten walor jest ładny, ponieważ swoją ocenę opierałem o zdjęcie, jakie było w internecie. I teraz Wam pokazuję to zdjęcie. Tak ono się, tak ono wyglądało w internecie, tak wygląda w internecie. A teraz zobaczcie, ponieważ ten walor przyszedł do mnie. Zamówiłem nie tylko blok, ale również i kopertę. I pokażę Wam, co to jest, jak to naprawdę wygląda. Zwróćcie uwagę, specjalnie prezentuję Wam dwa zdjęcia, żebyście sobie porównali, że w rzeczywistości ten walor nie wygląda tak jak na zdjęciu. Zwróćcie uwagę, jak, jakie ma tutaj real, w realu ziarno. To nie jest wada aparatu. Specjalnie doświetliłem bardzo dobrze ten kadr, więc to nie jest wada słabego światła. Po prostu on ma takie ziarno. Trochę mi się ręka trzęsie, bo filmuję z ręki, ale zwróćcie uwagę, to jest ziarno. Tego ziarna nie ma na zdjęciu w internecie. I patrząc na zdjęcie, rzeczywiście według mnie ten, ta latarnia morska jest w miarę ładna. No oczywiście kolega czy koledzy, którzy komentowali film e, mój poprzedni, że są ładniejsze latar- są ładniejsze walory z latarniami. Oczywiście, że są. Są tak samo właśnie na Ukrainie walory z latarniami są o wiele ładniejsze. Ale patrząc na zdjęcie tej latarni, e, tego waloru, tak to powiem, w internecie, przypuszczałem, że on też będzie w miarę ładny. No, w porównaniu do mm, bardziej, no może powiem tak, bardziej mi się spodoba niż y, ostatnie walory e, e, pocztowe. Ale jak ja to dostałem, zobaczyłem to ziarno, no zobaczcie. I sądziłem, że no okej, może być jakaś wada, może dostałem jakiś nietypowy egzemplarz. No ale jak patrzę na kopertę, tu też jest to ziarno. Czyli ten walor taki jest. No, to mi się nie spodobało. Bardzo mi się nie spodobało i e, niestety nie mogę powiedzieć, że, że ten walor jest bardzo ładny, bo to ziarno w ogóle psuje cały, cały, no całe dzieło według mnie. Widzicie, jakie ziarno? I na kopercie to samo, więc to nie jest y, odosobniony przypadek.
Także przykro mi, ale mm, no niestety to, co było w internecie na zdjęciu, nie odpowiada temu, co jest w rzeczywistości. Na zdjęciu w rzeczywistości, zwróćcie uwagę, ja wam teraz pokażę. O, porównajcie sobie sami. To nie jest to samo. To nie jest to samo. No, niestety, poczta mnie zawiodła. Co innego było na zdjęciu, a co innego jest na w realu. Słuchajcie, to tak krótko. Dzięki za uwagę. Do następnego razu. Cześć.